Kiedy umiera człowiek stary, często już schorowany, syty dni, no, jest to rzeczywiście tragedia, ciężkie przeżycie, świadomość tego, że stało się coś nieodwracalnego, ale z tym przywykliśmy się już godzić. To i Pismo Święte mówi, że gdzieś <clears throat> po 70 to już trzeba się liczyć z bliską perspektywą spotkania z Bogiem. Ale są sytuacje, kiedy umierają ludzie młodzi, kiedy umierają dzieci. I to straszny ból, trudny do wyobrażenia, kiedy nie dzieci chowają swoich rodziców, ale to rodzice muszą patrzeć na śmierć swoich dzieci czy przeżywać ich pogrzeb. Nie chcę w tym momencie iść w kierunku dalszej analizy czy opisu tych strasznych uczuć, jakich wtedy doświadcza rodzic chowający swoje dziecko. Ale chciałem wam zwrócić na jeden werset z Biblii. Jan 3,16. Albowiem tak, Bóg Ojciec umiłował świat, czyli ciebie, mnie, każdego człowieka, że Syna swego jednorodzonego dał, jedynego jednorodzonego Syna dał i patrzył na Jego śmierć, aby każdy, kto uwierzy w to, co Syn Boży zrobił na krzyżu Golgoty dla mojego, twojego zbawienia, aby każdy miał życie wieczne. Może w tym kontekście ludzkiego przykładu zobaczysz jaśniej, jak wielką miłością ukochał cię Bóg.